Wszystko, co wydarzyło się podczas ćwierćfinałów Mistrzostw Świata. Pierwszy mecz o półfinał Serbowie pewnie pokonują reprezentację Litwy 87-68. Bogdan Bogdanović poprowadził reprezentację Serbii 21 punktów. Filip Petrusew do tego dodał 17 punktów i 6 zbiórek. Dla Litwy Rokas Jokubaitis zdobył 13 punktów i 9 asyst, a Tadas Sedekerskis dołożył 14 punktów i 9 zbiórek. Przed meczem dowiedzieliśmy się, jak poważna była kontuzja Borisy Simanicia, którą odniósł w spotkaniu z Sudanem Południowym. Reprezentant Serbii musiał poddać się operacji usunięcia nerki. Amerykanie bez problemu pokonują reprezentację Włoch 100-63. Mikal Bridges zakończył mecz 24 punktami i 7 deskami, a Tyrese Haliburton dołożył 18 oczek i rozdał 5 asyst. Dla Azzurri 18 punktów zdobył Simone Fontecchio, a 11 oczek zdobył Stefano Tonut. Niemcy awansują do półfinału Mistrzostw Świata po raz pierwszy od 2002 roku. Pokonują oni reprezentację Łotwy 81-79. Z dobrych wiadomości Franz Wagner powrócił na parkiet i zakończył mecz z 16 punktami i 8 deskami. Do tego jego starszy brat Mortis dodał 12 punktów, a Andreas Obst 13, trafiając 3 na 6 rzutów zza łuku. Sama Łotwa otarła się o awans do strefy medalowej. Davis Bertans, który zakończył mecz z 20 punktami, spudłował rzut 3-punktowy na wagę zwycięstwa. Liderem punktowym Łotysz był Arturs Żagars, 24 punkty i 8 asyst. Pierwszy raz w swojej historii Kanada awansuje do najlepszej czwórki Mistrzostw Świata, wygrywając 100-89 z reprezentacją Słowenii. 31 punktów i 10 zbiórek zdobył Shai Gilgeous-Alexander. Do tego RJ Barrett zdobył 24 punkty i 9 zbiórek. Dla Słoweńców 26 oczek zdobył Luka Doncic, a Klemen Prepelic dodał od siebie 22 punkty i 5 zbiórek. Z dobrych wiadomości po urazie pleców na parkiet powrócił Jaka Blazic. W tym spotkaniu zdyskwalifikowani zostali Dillon Brooks i Luka Doncic.